Witam Cię w kolejnej lekcji. W tej lekcji zajmiemy się mięśniem czworobocznym grzbietu. Teraz przejdziemy do schematycznego narysowania mięśnia czworobocznego grzbietu. Mam nadzieję, że masz swój notatnik i też starasz się rysować te wszystkie szkice i schematy, które ja rysuję. To jest bardzo fajna forma ćwiczenia wyobraźni przestrzennej, gdzie co jest i trzeba się 3 razy zastanowić, gdzie daną kreskę zrobić. Oczywiście warto wielokrotnie próbować, wziąć oczywiście 2-3 atlasy, jakieś ryciny, które starać się schematycznie odwzorować, bo jakby rysowanie tych schematów sprawia, że mamy większe poczucie tego, że wiemy, gdzie co się znajduje. Zaczniemy od czaszki. Wyrostki sutkowate, kresa karkowa, guzowatość potyliczna zewnętrzna, tu gdzieś widzicie potylica. Teraz przyczep się zaczyna na przyśrodkowej stronie części, na przyśrodkowej części kresy karkowej, czyli to jest jeden z przyczepów. Guzowatość potyliczna zewnętrzna to jest drugi przyczep. Później będziemy mieli więzadło karkowe, to je zaraz narysuję. C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Później TH1, TH2, TH3, TH4, TH5, TH6, TH7, 8, TH9, 10, 11, 12. Czyli mamy tu tyle wyrostków, do których się będzie przyczepiać. Z jednej strony będzie się przyczepiać do więzadła karkowego w odcinku szyjnym, które się znajduje, więc to jest kolejny jakby z przyczepów tego mięśnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do wyrostka kolczystego C7 i dalej do wyrostków kolczystych pozostałych kręgów piersiowych. Oczywiście, jak to w życiu bywa, nie zawsze przyczepia się ten mięsień do TH12. Czasami może się przyczepiać do TH11, do TH10 u kogoś, albo do L1, więc ta dolna część może mieć różne przyczepy, aczkolwiek ona teraz jakby w części, którą omawiam, czyli w części szyjnej anatomii nie odgrywa aż takiej dużej teraz roli. Teraz narysujemy sobie łopatkę. Dobra, tak. Grzebień. Już tu będzie był grzebień. Dobra. Tam już by się pojawił obojczyk. Dalej. No, druga strona, grzebień. Wyrostek barkowy. Też już by tam gdzieś, może nie w tą stronę, bardziej poziomo, też by szedł już obojczyk. I teraz jak spojrzymy sobie na te górne włókna tej części zstępującej, to będą biegły stąd na barkową część obojczyka i im bardziej będą schodziły te włókna do dołu, tym będą przybierały coraz bardziej poziomy układ, więc przyczepiają się do przyśrodkowej strony obojczyka, do okolicy stawu barkowo-obojczykowego, do wyrostka barkowego, za chwilę do grzebienia łopatki. I schodząc coraz niżej, ta część wstępująca już zaczyna nabierać takiego kształtu do dołu. No, druga strona to samo, czyli od guzowatości potylicznej zewnętrznej, przyśrodkowej strony kresy, więc to jest fajne w rysowaniu, że czasem pomyśleć, aha, czy jeszcze stąd biegnie dotąd, żeby nie było to tylko takie odklepywanie, co mi zawsze sprawiało kłopoty, odklepywanie przyczepów, tylko nazw po kolei, że tu jednak jest takie zastanowienie, aha, to będzie stąd, dotąd pobiegnie, tu od więzadła karkowego będzie szło do boku. Im niżej te włókna, tym coraz bardziej skośnie, później biegną do grzebienia łopatki i ta część wstępująca tu już też będzie biegła do góry i do grzebienia. Więc myślę, że z grubsza tak można sobie rozrysować ten mięsień. Oczywiście na spokojnie możesz usiąść, jak masz jeszcze jakieś zdolności artystyczne, to mniej tak chaotycznie narysować niż ja to zrobiłem. Ładnie sobie zgodnie z rycinami w atlasach anatomicznych wyrysować dokładny kształt łopatki. Natomiast dla mnie jakby teraz jest idea w tym rysowaniu schematów taka, żeby no gdzieś czuć, skąd dokąd biegnie mięsień. Teraz przyjrzymy się przyczepom mięśnia czworobocznego grzbietu na szkielecie, więc znowu kolejna powtórka, żeby weszło w krew. Najpierw może zaznaczę więzadło karkowe i nadkolcowe, bo to jest w sumie jedna struktura. Płynnie za chwilę przechodzi w więzadło nadkolcowe. Myślę, że to będzie się trzymało. Taką mam, miejmy nadzieję, chociaż przez te kilka minut. Czyli to jest jeden z przyczepów. Więzadło nadkolcowe w dalszej części to są wyrostki kolczyste, które są przyczepami, ale także więzadło nadkolcowe, ono też jest przyczepem dla mięśnia czworobocznego grzbietu. Ta górna część mięśnia zstępująca, znowu od kresy karkowej, mam nadzieję, że przypasują te paski, od kresy karkowej górnej, bocznie gdzieś od guzowatości i troszeczkę guzowatość, do przodu na przyśrodkową stronę, przyśrodkową, boczną stronę obojczyka teraz, tu bliżej mnie. I im niżej te włókna będą szły, tym będą miały przebieg coraz bardziej poziomy, nie będą miały takiego skośnego przebiegu.
Czyli tak schematycznie nie będę od każdego wyrostka tego robił, ale polecimy gdzieś stąd. Jeszcze niższe włókna. Już bardziej środkowe zaznaczymy. Bardziej środkowe włókna mięśnia czworobocznego grzbietu. Dolne, żebym dobrze uchwycił. To może zacznę teraz od dolnych jeszcze włókien na grzebień łopatki. Tak przyjmijmy standardowo, że to będzie TH12. Przyczep na TH12 i troszeczkę wyższe włókna jakieś damy. Żeby spojrzeć sobie na ten mięsień. Kolejny raz. Ja zachęcam też do takich zabaw. Właściwie za chwilę przejdziemy też do rysowania tego mięśnia. Może narysuj go sobie też na kimś, oklej może kogoś tejpami w miejscu, gdzie jest ten mięsień czworoboczny grzbietu, żeby bardzo dobrze go widzieć. Teraz jak mamy zaznaczony ten mięsień, to można spojrzeć, przyjrzeć się bardziej jego czynności, w jakich czynnościach bierze udział. Ta górna część wstępująca na pewno będzie unosiła łopatki, oprócz tego będzie rotowała łopatki w ten sposób. W skurczu obustronnym będzie ten mięsień prostował odcinek szyjny, aczkolwiek myślę, że on będzie często też pracował utrzymując głowę w skurczu ekscentrycznym, czyli on będzie gdzieś tam się wydłużał troszeczkę, natomiast będzie się napinał, żeby ta głowa nie opadała bardziej. W skurczu jednostronnym mięsień czworoboczny grzbietu będzie unosił bark, będzie wykonywał skłon głowy do boku, czy ta górna część będzie wykonywała rotację w stronę przeciwną, podobnie jak mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy po tej samej stronie, ale to jest, myślę, zrozumiałe z racji podobnego przyczepu, czyli tu obojczyk, tu obojczyk, więc ten skurcz będzie wywoływał rotację w stronę przeciwną. Włókna, jak patrzymy, wiele włókien symetrycznie pracujących będą ściągały, przywodziły łopatki do środka. Ta dolna część oczywiście będzie obniżała łopatki. Więc fajnie jest się przyjrzeć, może właśnie narysować na kimś sobie ten mięsień. Dojdziemy do rysowania i narysować sobie na kimś ten mięsień albo popatrzeć na szkielecie, żeby ta czynność mięśnia była bardziej zrozumiana, żeby widzieć, jak te kości się poruszają, jak ciało się porusza, niż zakuwać czynność tego mięśnia w postaci unosi bark, obniża bark, przywodzi łopatkę i tak dalej.
Teraz przejdziemy do badania mięśnia czworobocznego grzbietu w różnych pozycjach. Dobrze jest, myślę, że każdy mięsień lub niemal każdą strukturę starać się badać w najróżniejszych pozycjach z racji tego, że później w swojej praktyce będziesz się mierzyć pewnie z technikami czy sposobami pracy w najróżniejszych pozycjach. Zaczniemy od palpacji miejsc, do których się mięsień czworoboczny grzbietu przyczepia, a później przejdziemy do palpacji samego brzuśca. Przyjrzyjmy się teraz przyczepom mięśnia czworobocznego grzbietu. Więc pierwsza rzecz istotna do zlokalizowania to guzowatość potyliczna zewnętrzna. Czasami nie jest to takie proste, bo ona nie jest taka wydatna i nie jest taka łatwa do zbadania. I teraz mniej więcej jest to 1/3 przyśrodkowa kresy karkowej górnej. Więc teraz palpacyjnie będzie to moment, w którym na tej płaszczyźnie potylicznej jest twardo, relatywnie twardo i nagle zaczną się pojawiać miękkie tkanki. Będzie to przyczep mięśnia czworobocznego grzbietu na kresie. Aczkolwiek on jest bardzo delikatny, ten mięsień w tej górnej części jest bardzo delikatny, nie jest jakiś masywny i może być tak, że pod palcami raczej pojawi się już tkanka mięśnia półkolcowego głowy. Teraz kolejną strukturą, do której przyczepiony jest mięsień czworoboczny grzbietu, będzie więzadło karkowe, więc też pobadaj sobie tą okolicę nad wyrostkami kolczystymi w szyjnym odcinku kręgosłupa. Czasami będzie tak, że już na skróconej tej tkance, wcale nie na rozciągnięciu, będzie wyczuwalne więzadło karkowe i uda się włóknami tego więzadła karkowego popstrykać, co będzie odczuwalne. Jak poprosisz o zgięcie w przód, to więzadło się naciągnie, czyli poprosisz o cofnięcie brody, zgięcie w przód, w drugą stronę, to więzadło się wręcz albo u niektórych uwidoczni, będzie widoczne przez skórę, a na pewno będzie wyczuwalne. Dalej mięsień przyczepiony jest do wyrostków kolczystych piersiowego odcinka kręgosłupa. Pamiętaj, że bywa z tym różnie i jeżeli byś się pokusił bądź pokusiła o badanie tej dolnej części, co teraz nie będziemy się tym zajmowali, jakby nie przynależy ta część już do szyi, to wiedz, że ten mięsień potrafi się przyczepiać czasami do TH7, do TH8, a u niektórych osób nawet do pierwszego bądź drugiego kręgu lędźwiowego, więc niekoniecznie możesz mieć do czynienia z książkowym modelem, u którego mięsień schodzi do 12 kręgu piersiowego, więc u ładnych paru procent może się przyczepiać różnie. Więc pobadaj sobie teraz te wyrostki, tak żeby utrwaliło się, dokąd ten mięsień się przyczepia.
Kolejnym z przyczepów mięśnia czworobocznego grzbietu jest grzebień łopatki, więc postaraj się pobadać ten grzebień łopatki. Dobrze jest go badać chwytem szczypcowym między kciukiem a palcem wskazującym, tak żeby dokładnie poznać jego przebieg. Teraz początek grzebienia łopatki, tak żeby teraz uwidocznić, od brzegu przyśrodkowego odchodzi grzebień łopatki, a początek tego grzebienia to jest trójkąt grzebieniowy, czyli taka płaska, trójkątna struktura, po której ślizga się w czasie ruchu ta dolna część mięśnia czworobocznego grzbietu. Dalej, jak będziesz wędrować po grzebieniu łopatki, to dojdziesz do wyrostka barkowego. Najpierw jest kąt barkowy, a później jest wyrostek barkowy. Też pobadaj sobie dokładnie wyrostek barkowy, uchwyć go między palec wskazujący a kciuk, tak żeby czuć przód wyrostka barkowego, tył wyrostka barkowego. Pobadaj ten wyrostek barkowy z boku. Teraz u osoby ułożonej w pozycji leżenia tyłem można z wyrostka barkowego przejść na obojczyk, gdyż boczna część obojczyka jest przyczepem mięśnia czworobocznego grzbietu. Tu też jest to ciekawe miejsce z racji tego, że niejednokrotnie jest tak, że ten mięsień czworoboczny grzbietu może być węższy, czyli ta górna część się będzie przyczepiała tylko do niewielkiej części obojczyka, a czasami ten przyczep czworobocznego grzbietu może być bardzo szeroki, bliski wręcz mięśniowi mostkowo-obojczykowo-sutkowemu, co będzie sprawiało, że ten trójkąt boczny szyi będzie niewielki, będzie niewielka szczelina tylko między mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym a mięśniem czworobocznym grzbietu. I teraz też przyjrzyj się tkankom na obojczyku, przyczepowi mięśnia czworobocznego grzbietu na obojczyku. Teraz przejdziemy do palpacji samego mięśnia czworobocznego grzbietu. Mięsień uwidoczni się ładnie, szczególnie ta jego przednia krawędź, w czasie wykonywania skłonu do boku w tę samą stronę i w czasie unoszenia barku do góry. Jakby ten mięsień tak ładnie się nie uwidaczniał, to dobrą wskazówką też jest czasami wykonanie rotacji w stronę przeciwną, z racji tego, że wtedy wyhamowuje się troszeczkę czynność mięśnia płatowatego głowy i szyi, który wykonuje rotację w tę stronę, czyli w przeciwną do mięśnia czworobocznego grzbietu. Więc teraz przyłożymy opór do barku na górnej stronie i do głowy i poprosimy o ruch uniesienia barku i skłonu do boku i wtedy bardzo ładnie nam się uwidoczni krawędź mięśnia czworobocznego grzbietu aż po samą potylicę. I teraz prześledzimy sobie palpacyjnie mięsień i zachęcam do tego, żeby popróbować pobadać brzusiec tego mięśnia zarówno w spoczynku, jak i za chwilę na napięciu, albo może najpierw w pozycji napięcia, czyli można poprosić o napięcie, gdzieś nawet sobie przyłożyć opór jedną ręką, czyli tak, żeby osoba badana napierała na Wasze przedramię i na pięść i można dokładnie się zapoznać z mięśniem. Szczególnie jeżeli kogoś nie będzie on tak wyraźnie widoczny, będzie wyczuwalny, a nie będzie widoczny, że będzie można dobrze powędrować po mięśniu i go popalpować. Po czym dobrze jest przebadać ten mięsień w spoczynku milimetr po milimetrze. Czyli nigdzie się nie spiesz, uchwyć dobrze brzusiec mięśnia, bo wtedy może Ci się udać bardzo ładnie, bardzo wygodnie dojść aż do przyczepu na czaszce. Weź pod uwagę, że ten mięsień jest naprawdę cieniutki. Niejednokrotnie jest tak, że jeżeli udaje nam się trzymać tkankę, czy mięsień, ale tkanki dookoła mięśnia czworobocznego grzbietu w tej górnej części, to widać, że to jest niewielka grubość tych tkanek, a weź pod uwagę, że tu trzymasz w tym momencie dwie warstwy skóry, dwie warstwy tkanki podskórnej, dwie warstwy powięzi głębokiej i dopiero jest mięsień czworoboczny grzbietu, więc naprawdę w tej górnej części to jest mięsień bardzo cieniutki. Pobadaj teraz mięsień w spoczynku u osoby znajdującej się w pozycji leżenia na brzuchu. Zobacz, jaka jest mobilność tej tkanki, na ile on jest sztywny, na ile gdzieś są jakieś zgrubienia bądź stwardnienia w jego obrębie, na ile ta tkanka jest przesuwalna. I tak milimetr po milimetrze staraj się, trzymając brzusiec tego mięśnia, dojść aż do przyczepu na czaszce. Więc nie będzie to takie proste, bo tak jak mówiłem, ja też przejdę trochę na drugą stronę, nie będzie to takie proste, bo trzymając mięsień czworoboczny grzbietu, trzymamy parę warstw tkanek i ten czworoboczny grzbietu, tak teraz może będzie to widoczne, spod palców mi ucieka. Więc to, co ja teraz trzymam, oczywiście mógłbym pozorować, że trzymam mięsień czworoboczny grzbietu, natomiast tak nie jest, bo przed chwilą czworoboczny grzbietu, o, mi uciekł spod palców. Teraz przebadamy ten mięsień w pozycji leżenia na boku. Więc teraz skłon do boku głowy, do góry głowy. O, i tu nam się uwidoczni mięsień czworoboczny grzbietu, oprócz tego w relacji do innych mięśni, czyli będzie widać relację mięśnia czworobocznego grzbietu do dźwigacza łopatki, czy za chwilę w tym trójkącie pomiędzy dźwigaczem a czworobocznym grzbietu będzie mięsień płatowaty Czy tutaj będzie też zauważalny mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Jakby ten mięsień się jeszcze nie napiął odpowiednio, to jeszcze możemy poprosić o uniesienie barku w górę i głowę do boku i wtedy ten mięsień się nam bardziej uwidoczni, co teraz nam jeszcze podkreśli troszeczkę, głowa do góry, hop, do boku, pozostałe struktury i będą tu zauważalne jeszcze mięsień pochyły środkowy, okay, czy mięsień łopatkowo-gnykowy. Teraz troszeczkę z innej perspektywy, ale też na boku. Oczywiście nie u każdego będzie to tak widoczne, natomiast chodzi o zapoznanie się z relacją poszczególnych struktur. I teraz jakbyś mogła unieść głowę do góry, to będzie zauważalne, jak dźwigacz łopatki z tej perspektywy wnika pod mięsień czworoboczny grzbietu. Mocniej troszeczkę głowę do góry jeszcze i bark w górę lekko. Do przodu od dźwigacza łopatki będzie mięsień pochyły środkowy, z którym się jeszcze zapoznamy. I teraz głowa do góry. I jeszcze będzie widoczny, przebiegający nad pochyłymi mięśniami mięsień łopatkowo-gnykowy, z którym też się zapoznamy w późniejszym czasie. Rysowanie mięśnia czworobocznego rozpoczniemy od narysowania przyczepów na obojczyku, na łopatce, więc dobrze jest wybadać sobie tą boczną, barkową część obojczyka i ją narysować. Tak jak mówiłem, zawsze fajnie jest najpierw narysować te linie, których jesteśmy pewni, więc dobrze jakby rozrysować linie, których jesteśmy pewni. I tak stopniowo, fragment po fragmencie dorysowywać kolejne elementy, tak żeby to, tu nie chodzi o jakby artystyczny rysunek do końca na ciele, żeby ładnie powstał, bo taki często można stworzyć, poprosić kogoś, kto potrafi ładnie namalować, ale on często nie będzie odzwierciedlał tego, co jest pod spodem, tylko będzie bardziej odzwierciedlał wygląd, którego oczekujemy z atlasu. Teraz wyrostek barkowy, przednia część wyrostka barkowego, tylna część wyrostka barkowego, kąt barkowy i brzeg boczny wyrostka barkowego. Obojczyk do końca. I teraz grzebień łopatki. Może brzeg przyśrodkowy łopatki, tą górną część sobie rozrysuję. Brzeg przyśrodkowy, grzebień łopatki, trójkąt grzebieniowy na początku, od wewnętrznej strony teraz.
Dobra, czyli wyrostek barkowy, grzebień łopatki i obojczyk mamy. To może bardziej wypełnię białym w środku. Na czaszce to już sobie odpuszczę, nie będę tu zaznaczał, więc wjedziemy do momentu, kiedy jest linia włosów. Przejdziemy do narysowania teraz przedniej krawędzi mięśnia i za chwilę będę rozrysowywał poszczególne włókna. Więc teraz bark lekko do góry i głowa do boku, czyli linia tu się nam zarysowuje. To ja już od razu na czerwono zrobię, żeby było to widoczne. I znowu bark troszeczkę do góry, przednia krawędź mięśnia wchodząca na obojczyk. Dalej można by było narysować chociaż częściowo więzadło karkowe, a za chwilę nawet może trochę odrobinę skłonu do przodu, wyrostki kolczyste gdzieś sobie pozaznaczać w piersiowym odcinku kręgosłupa. Ja już tak bardzo z grubsza robię i do któregoś poziomu, tak żeby można było dalej narysować, rozrysować te kolejne włókna mięśnia czworobocznego grzbietu. Więc jak zwykle zachęcam do fajnej zabawy. Myślę, że to fajnie będzie wyglądało w swoim stylu, gdzieś rozrysujesz ten mięsień czworoboczny grzbietu. Jak skończony obrazek, to można popatrzeć, pobawić się, w jakich pozycjach się rozciąga mięsień, jak się zachowuje, pooglądać, jak wygląda w skłonie w przód, jak wygląda jego czynność, czyli unoszenie barku, jak się zachowuje w czasie unoszenia barku, ściągania łopatek gdzieś razem. Więc to bardzo fajnie wygląda. Im fajniej się narysuje, tym jeszcze fajniej to wygląda. Może z odwiedzeniem ręki, tak jak to wygląda.